Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia Sportage hybryda, hybryda typu plug-in, wersja BusinessLine w kolorze Deluxe White. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Sportage, hybryda typu plug-in, czyli jeden sześć turbo, benzyna, sto osiemdziesiąt koni, do tego silnik elektryczny o mocy dziewięćdziesiąt jeden koni, w sumie dwieście sześćdziesiąt pięć koni, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Akumulator o pojemności trzynastu i osiem dziesiątych kilowatogodziny, który pozwala na przejechanie tym samochodem w trybie elektrycznym do siedemdziesięciu ośmiu kilometrów. Wersja BusinessLine w kolorze Deluxe White, wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise Plus i z dachem panoramicznym w kolorze Deluxe White. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza dwieście dwadzieścia pięć tysięcy trzysta złotych brutto. BusinessLine, czyli no, w Sportage'u trzecia wersja wyposażenia, w hybrydzie czy hybrydzie typu plug-in druga. Inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D, hamowanie autonomiczne, aktywny tempomat, kamera trzysta sześćdziesiąt, czujniki parkowania przód, tył, felgi dziewiętnastki zarezerwowane dla hybrydy typu plug-in, elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, ciemne szyby z tyłu, podświetlane klamki, szklany dach, czarne relingi. Ładna konfiguracja. Co jest fajne w tym samochodzie? No to, że mamy zasięg w trybie elektrycznym do osiemdziesięciu do siedemdziesięciu ośmiu kilometrów, chociaż moje filmy pokazały, że można nawet więcej przejechać w trybie elektrycznym. No i jeszcze to fajne, że mamy zwiększoną moc ładowania, czyli ładowanie, e, na ładowarkach, że tak powiem, miejskich, tych komercyjnych, od powiedzmy zera do stu procent to godzina czterdzieści cztery. Zajrzyjmy do środka. Wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise Plus, czyli mamy system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego. Tak wygląda kluczyk. Tutaj kontrolka czujnika martwego pola i wykończenie wersji BusinessLine. Pełna elektryka, składanie lusterek, wszystko wykończone na miękko. Skórzana, podgrzewana, wielofunkcyjna kierownica, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu, z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel, selektor zmiany biegów Shift by Wire, ambientowe oświetlenie, pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, dwa uchwyty na kubek albo schowek. Tutaj również. Tapicerka w wersji BusinessLine. W środku materiał, po bokach skóra ekologiczna. Fotel wygodny, dobrze wyprofilowany. Fajna ta tapicerka, przyjemna w dotyku. Pełna elektryka.
Drugi poziom asystenta pasa ruchu i aktywny tempomat. No tutaj nie zaglądamy, chociaż widać, że jest sporo miejsca na nogi. Skrajne siedziska są podgrzewane z dwustopniową regulacją. Tyły foteli. To na Businessline'a przystało. Tutaj ekoskóra, tu plastik, tutaj kieszeń, no i moje ulubione zaczepy, zagłówki. Wlew paliwa, chociaż w P H E V-ie wlew paliwa otwierany jest od środka. Odczekaj na otwarcie wlewu paliwa. Drzwiczki wlewu paliwa są otwarte. Cyk. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się otwierała automatycznie po podejściu z kluczykiem do samochodu. Akcesoryjny hak holowniczy, wertykalny, czyli ten, który po wypięciu jest całkowicie niewidoczny. No a tutaj gniazdo ładowania Type drugi. Moc ładowania siedem dwa i czas ładowania od zera do stu procent godzina czterdzieści cztery. Ładna konfiguracja. Fotel pasażera elektryczny, podgrzewany, wygodny, dobrze wyprofilowany. Tak wygląda tapicerka z bliska. Tutaj mamy poduszkę, która oddzielająca, oddziela kierowcę od pasażera. Z tej perspektywy fajnie widać zakrzywienie zegarów. Deska, nitka, schowek, ambient. No jednak biały to jest taki kolor, który zdecydowanie się nie nudzi. Zwłaszcza z tymi czarnymi wstawkami, które się fajnie odcinają i naprawdę z tym czarnym dachem wygląda zacnie. Dobry wybór, pani Jolanto, panie Piotrze. Dziękuję za zaufanie, życzę tylko przyjemności z jazdy. Oczywiście polecam się na przyszłość. Wracając do samochodu, no nie byłbym sobą, gdybym nie pokazał systemu zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego. Zobaczcie, samochód zdalnie sterowany. Nie zdążyłem przejść. No i wsiadamy do odpalonego samochodu. E V, czyli tryb elektryczny. Cyfrowe zegary. Trochę komputera, sześćdziesiąt dziewięć zasięgu w trybie elektrycznym.
Przeniesienie napędu, asystent pasa, tryby jazdy, eko i sport, tryby terenowe przez wciśnięcie, snow, mud, sand. I przełączanie między trybami jazdy. Mam tu na myśli tryb elektryczny, hybrydowy i automatyczny. Automat, hybrydowy, tryb elektryczny. Obraz z kamer pod lusterkiem. Inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D, tryb automatyczny i sto procent moc. I call, lusterko fotochromatyczne, no i dach panoramiczny. Zobaczcie. Tutaj praktycznie cały dach jest przeszklony. Kamera trzysta sześćdziesiąt, dynamiczne linie i w tym samochodzie nawet kolor się zgadza. O i proszę bardzo, jest dostępna nowa aktualizacja. Jutro sobie to pobieranie z panem Piotrem aktywujemy. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. A panu, pani Jolancie i panu Piotrowi życzę tylko przyjemności z jazdy. Dobrego dnia, trzymajcie się. Światła z funkcją Follow Home zgasły. Cześć, pa!
Kia, movement that inspires.